Gospodarz klasy pierwszej, drugiej A Patrycja Francuzik melduje klasę do uroczystego apelu. Zofia Borczyk, gospodarz klasy trzeciej A, melduje klasę trzecią do uroczystego apelu.
Po hymnie spocznij. Poczet flagowy wstąp. Proszę o zabranie głosu pana burmistrza Leszka Szeflińskiego.
Pełni nadziei, że przed nami wakacje, wspaniały wypoczynek, dużo radości. Ten czas minął. Jak jeden tutaj z pierwszoklasistów powiedział, po wakacjach. I to jest fakt. Dzisiaj rozpoczynamy kolejny rok szkolny. Rok, który na pewno przyniesie Wam wszystkim, drodzy uczniowie, wiele radości. Bo szkoła to miejsce radosne. Wypoczynek jest fajny, świetnie się zwiedza, podróżuje, ale pobyt w szkole to ten czas, który przez długie lata wspominamy, który przynosi nam wiele satysfakcji. To tutaj zdobywacie wiedzę, to tutaj uczycie się o świecie, ale tutaj również bawicie się, spędzacie czas wspólnie ze swoimi koleżankami i kolegami. Czas radosny, czas naprawdę taki, który na zawsze powinien pozostać w waszej pamięci. Życzę Wam, aby ten rok był dla Was rokiem samych sukcesów, wspaniałych ocen, abyście właśnie bardzo dobrze czuli się w szkole, realizowali swoje pasje. Będzie to tylko i wyłącznie możliwe dzięki pracy Waszych nauczycieli. Pracy trudnej, pracy odpowiedzialnej i wszystkim Państwu życzę, aby ta praca dawała jak najwięcej satysfakcji, radości, abyście swoją pasję realizowali w tej szkole jak najlepiej.
Dobre oceny, osiągnięcia nie są możliwe również bez wsparcia rodziców. Dzisiaj Państwo tak licznie towarzyszycie swoim pociechom, szczególnie tym najmłodszym, ale towarzyszycie im 24 godziny na dobę, wspieracie ich, pomagacie im się rozwijać, realizować i jest to niezbędne, aby wasze dzieci wyrastały na porządnych obywateli, ludzi wykształconych, ludzi odnoszących sukcesy. Życzę Państwu, abyście mieli jak najmniej problemów ze swoimi pociechami, aby ich oceny, osiągnięcia dawały Wam wiele, wiele satysfakcji. Chciałem szczególnie powitać w dniu dzisiejszym tych wszystkich jeszcze takich troszkę przestraszonych, troszkę niepewnych najmłodszych uczniów tej szkoły, wszystkich uczniów klasy pierwszej. Wiem, że jest to dla Was moment dosyć trudny, ale na pewno też bardzo ciekawy. Myślę, że bardzo szybko pokochacie tą szkołę, bo jest to bardzo dobra szkoła. Wszyscy uczniowie czują się w niej bardzo dobrze i na pewno tak samo Wy będziecie się tutaj czuli. Życzę Wam, abyście z radością przychodzili do szkoły, abyście właśnie tutaj spełniali swoje marzenia.